Cześć, słuchajcie, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Czasem jest taka dyskusja w komentarzach, czy lepsze są narzędzia profesjonalne, czy takie budżetowe. Ja Wam teraz podam bardzo ciekawy przykład. Jak widzicie, jest to worek, z którego wysypałem gładź. Dlaczego ją wysypałem? Bo jak wyciągałem ten worek z odkurzacza, to poczułem coś twardego w tym worku. No i podczas wysypywania znalazłem coś takiego. Próbnik. I właśnie, próbnik. Normalnie próbnik zwykły, prosty w sklepie kosztuje złotówkę, 2 złote. Natomiast to, nie wiem, czy to widać, o, to jest proxxon. No to już nie jest produkt, który kosztuje złotówkę. No i właśnie, narzędzia profesjonalne, drogie, w takiej robocie budowlanej się zupełnie nie sprawdzają, bo już nieraz kombinerki czy jakieś inne rzeczy poszły podczas sprzątania z gruzem do kontenera. I jak ja miałbym tak za każdym razem kupować profesjonalne narzędzia, które ktoś mi zamiecie do kontenera, no to to jest zupełnie bez sensu, dlatego ja często na budowie, na etapach takich właśnie wyburzeń czy jakichś takich brudnych prac używam narzędzi z AliExpress czy jakichś takich naprawdę totalnie budżetowych, a takie fajne narzędzia typu Wiha, Knipex czy Wera to są narzędzia do pracy czystej, bo to po prostu tych narzędzi szkoda, żeby to gdzieś tam nam zginęło, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Co o tym sądzicie?